Witam serdecznie, z tej strony Andrzej, szwajcarski scyzoryk i nowy pakiecik do otworzenia. Więc zabieramy się. Pakiecik jest zafoliowany. Jak to pakiecik D H L-a. Otworzymy. Fol-, folię mamy weg. Wrzucamy i co mamy? Popeye, Pop-up Mobile External D V D R W. Urządzenie zewnętrzne. Standardowa transmisja zapewniona przez kabel U S B dwa zero do pięciu gigabitów na sekundę. No, co tu mamy jeszcze? U S B dwa trzy zero, kompatybilny z Windowsami i z macOS. U S B trzy zero, transmisja standardowa, e, powrót, powracająca transmisja U S B dwa zero. Nie. No, otworzymy go, nie? Tu mamy. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wygląda. No. Mhm. Pudełeczko jest puste. Adapter U S B C. No, U S B trzy zero. Plasticzek. Oczywiście folia, zabezpieczone folią. Manual po angielsku. U S B dwa trzy zero. Extra Drive Support, Plug and Play, Compatible, U S B trzy zero, U S B dwa zero, jeden jeden. Nie wiem. Nic nowego.
Tak wygląda od spodu. Widzicie, tu jest kabelek U S B, który zaraz U S B trzy zero. Tutaj ładny kabeleczek, można, można go wyjąć, otworzyć. Tak, będzie sobie leżał. No. Opakowanie jest białe. Biały, tak wygląda. Nic w nim nie lata. Jest w porządku, nie? Nie ma co narzekać. No nic, trzeba go po prostu podłączyć pod komputer i sprawdzić, jak działa. First class laser product, laser class first. Power supply D C pięć gigabajtów. Made in China. No i jakby nie było, ale D V D R W. Cena, jaką zapłaciliśmy, jest to dwadzieścia euro. Nie jest to duża cena za jak za napęd D V D. A zobaczymy, jak się będzie sprawował. Tym razem ja Was żegnam i życzę Wam miłego dnia. Cześć Wam!